Jeżeli chcesz stworzyć tygodniowy plan postów na Facebooka, łącznie z grafikami, jednym promptem w kilkanaście sekund, to zostań do końca tego filmu. Cześć, to co chcę dzisiaj Ci pokazać, to stworzenie krok po kroku takiego planu tygodniowego. Zajmie Ci to tak naprawdę kilkanaście sekund do minuty. Mianowicie chodzi tylko i wyłącznie o przygotowanie promptu, a potem już tylko czekasz na efekt. Ok, zaczynajmy i przejdźmy do kroku pierwszego, czyli przygotowania promptu. Prompt, o którym mówiłem, już sobie przygotowałem wcześniej, a teraz sobie go wspólnie skonfigurujemy i omówię Ci każdy jego element. Jest w nim kilka aspektów, które musisz zmienić na własną rękę, ale to żaden problem. Pierwszy z nich to oczywiście data. Data, mm, ważne, aby to był tydzień, przedział czasowy. Dlaczego ten przedział? Otóż chodzi o to tylko i wyłącznie, że w ciągu roku mamy wiele różnego rodzaju świąt, takich także absurdalnych, jakiś dzień powiedzmy piłki czy balonika i tak dalej. I to jest po to, żeby ChatGPT mógł sobie wziąć taki dzień i pod niego napisać stricte post, który będzie idealnie pasował, jeżeli chodzi o twoje na przykład usługi. Ja sobie wpiszę tutaj aktualny tydzień, czyli od dziesiątego do szesnastego września. Kolejny element to nazwa firmy, tudzież marki osobistej. Ja wymyślę sobie jakąś, ponieważ chciałbym, aby to był salon kosmetyczny, niech to będzie Your Beauty, oferującej usługi z zakresu. I tutaj ja przygotowałem sobie już wcześniej, po prostu skopiowałem z jakiegoś salonu kosmetycznego, wklejam te usługi. Dlaczego te usługi? To jest genialna rzecz, dlatego że ChatGPT wtedy bierze stricte mm, twoje usługi i dopasowuje do nich treść postów. Dlatego te posty nie są takimi stricte pustymi jakimiś informacjami dotyczącymi danego święta, tylko on dopasowuje konkretne święta czy konkretny dzień pod twoje zabiegi i promuje je po prostu, podając jakby całą otoczkę wokół tego zabiegu. Kolejny element to target. Target, ja tutaj sobie, jeżeli mamy, to salon kosmetyczny będzie hmm, dla kobiet. I w stylu, czyli w stylu, jakim ma być charakter pisma. Dla mnie to będzie tutaj powiedzmy Unhandley. I na sam koniec do każdego postu wygeneruję fotorealistyczne zdjęcie w osobnym pliku J P G, bez żadnych napisów, format jeden jeden. Na końcu, i tutaj chyba coś uciekło, na końcu wygeneruję plik Excel z kolumną dla każdego dnia, tekstem posta i dodanym zdjęciem. I jeszcze jedna rzecz, czyli oczywiście kliknięcie, aby przełączyć się w tryb agenta czatu G P T. Wtedy wystarczy tylko i wyłącznie kliknąć generuj i już agent zaczyna dla nas pracować, a ja za chwilę wracam do Ciebie z efektem, który osiągniemy i wtedy sobie jeszcze pokrótce to omówimy. I po czternastu minutach mamy efekt. Czat rozpisał sobie wszystkie teksty do postów.
Dodatkowo wygenerował nam plik Excela zbiorczy razem ze zdjęciami i oczywiście wszystkie zdjęcia po kolei mamy wygenerowane. Jeżeli któreś zdjęcie Ci nie odpowiada, to oczywiście żaden problem, możesz sobie wygenerować je samemu, ale myślę, że jest to mega duże ułatwienie. Ja jeszcze ściągnę ten plik, żeby zobaczyć dokładnie, co się w nim znajduje. No jak widzisz, ChatGPT wszystko pięknie umieścił w jednym pliku, także możesz spokojnie sobie stąd kopiować treść, zapisać zdjęcie. Możesz również zapisać z tego czatu, który przed chwilą widziałeś, bezpośrednio na dysk. Możesz poprosić czat, żeby, żeby zapisał Ci to w pliku zip, wszystkie zdjęcia zapakowane. No, myślę, że oszczędność pracy tutaj na tym poziomie to jest po prostu do niczego nie, nieporównywalna, ponieważ gdybyś miał to zrobić ręcznie, no to wiadomo, zajęłoby Ci to przynajmniej kilkanaście do kilkudziesięciu minut, a tutaj masz to w czternaście minut zrobione bez Twojego praktycznie udziału, oprócz tego czasu, który musiałeś poświęcić na pisanie promptu. Tak jak wspomniałem, prompt będzie dostępny w linku w opisie do tego filmu, a ja oczywiście zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, bo naprawdę warto, dlatego chociażby, że już wkrótce pojawi się nagranie, w którym pokażę Ci pełną automatyzację, czyli to, co zobaczyłeś dzisiaj, plus umieszczanie tego bezpośrednio na Twoim fanpage'u, także już nie będziesz musiał robić tak naprawdę nic. Pełna automatyka i pełne zarządzanie fanpage'em poprzez A I. To co, do zobaczenia już w kolejnych nagraniach, do usłyszenia, cześć!